Cześć, ja nazywam się Mateusz Grzeszczuk, słuchacie właśnie podcastu Podróż bez paszportu. Jeżeli chcecie więcej wiedzieć o świecie, to nie mogliście lepiej trafić. Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim słuchaczom. Dzisiaj znany już i lubiany przez Państwa pan ambasador Krzysztof Płomiński, były ambasador RP w Iraku i Arabii Saudyjskiej. Kłaniam się, panie ambasadorze.
Ja również witam serdecznie pana i wszystkich słuchaczy.
Szczyt Państw Arabskich, Ligi Państw Arabskich, dosyć wyjątkowy w tym roku, biorąc pod uwagę gości i nie tylko gości byłych przez nowych bywalców, nowych stałych.
Pana odbiorcy mają sporo szczęścia, ponieważ niewątpliwie stara się pan nadążać za zmianami sytuacji na Bliskim Wschodzie. Natomiast bardzo często nawet uważni obserwatorzy mają kłopoty ze zrozumieniem, co się tam dzieje. No i jak te wydarzenia różnego rodzaju, które zaskakują ludzi i tam zachodzą. Tutaj również ten szczyt arabski, który odbywa się w Dżeddzie, no właściwie już się odbył, jest wydarzeniem wyjątkowym z bardzo wielu względów. Od poprzedniego szczytu w Algierze minęło zaledwie nieco ponad pół roku. Z reguły takie szczyty odbywają się w rytmie rocznym, a no jeszcze przed Algierem była przerwa związana z pandemią. Tym bardziej teraz Algierczycy nie mieli zbyt dużo czasu na przygotowanie kolejnego szczytu. Wzięli się za to z całym impetem Saudyjczycy i muszę powiedzieć, że jestem pełen uznania dla dyplomacji saudyjskiej, która już od paru miesięcy konsekwentnie przygotowywała się do tego szczytu, żeby zapewnić mu sukces. I to w jakimś stopniu początek tego procesu to jest normalizacja stosunków z Iranem, która z kolei pociągnęła za sobą inne działania w innych regionach, przede wszystkim w Syrii. No i tu mamy niespodziankę dla niektórych w postaci obecności prezydenta Asada w Dżeddzie i powrotu Syrii do Ligi Arabskiej, mimo zastrzeżeń pewnych państw. No i oczywiście drugi ten element z tych podstawowych to jest postęp w sprawach uregulowania konfliktu w Jemenie. Ale to tylko część procesów, które zachodzą na Bliskim Wschodzie, które chyba zmierzają do tego, żeby poszczególne kraje, a zwłaszcza Arabia Saudyjska, która poczuła swoją siłę, poczuła możliwości, jakie tutaj ma, znalazła zrozumienie wśród wielu partnerów w regionie, wsparcie również chociażby chińskie, ale także zrozumienie amerykańskie i po prostu konsekwentnie pcha do przodu. Jednym z elementów tych takich szczególnych szczytu jest zaproszenie przez księcia Mohammeda bin Salmana, prezydenta Ukrainy, który wygłosił przemówienie i myślę, że to jest również punkt zwrotny w relacjach Ukrainy i Rosji poniekąd z krajami arabskimi. Być może tu jakichś nadzwyczajnych zmian od razu nie będzie, bo nie należy oczekiwać, żeby kraje arabskie, które nie przyłączyły się do sankcji zachodnich przeciwko Ukrainie, zmieniły to. Nie można również oczekiwać, żeby porozumienie OPEC+, które również Arabia Saudyjska uznaje jako stabilizujące cały system międzynarodowy energetyczny, czy niektóre powiązania gospodarcze i biznesowe, które są, one się załamały. Natomiast niewątpliwie następuje tutaj dojście narracji ukraińskiej do szerokiej społeczności arabskiej, do przywódców tego regionu i to będzie miało niewątpliwie swoje konsekwencje, być może również dla jakiejś formy mediacji tych krajów w którymś momencie konfliktu w Ukrainie, czy też, co równie ważne, w sprawach dotyczących przyszłej odbudowy Ukrainy. Kapitały arabskie, również naftowe, były zaangażowane w Ukrainie już przed agresją rosyjską. Będą tam chciały wrócić i z pewnością również będzie to szansa i dla Ukrainy, i dla Polski, która w ostatnim okresie bardzo zdynamizowała stosunki z Arabią Saudyjską i krajami naftowymi, żeby znaleźć tutaj interesujące pole do współpracy. Myślę również, że być może jeszcze w tej chwili nie do końca zauważanym efektem szczytu w Dżeddzie jest bardzo istotne umocnienie pozycji saudyjskiego następcy tronu jako męża stanu, jako polityka dynamicznego, potrafiącego z sukcesem realizować swoje plany, również te plany na drodze do saudyjskiego tronu. I myślę, że niektóre kraje, które dotychczas z rezerwą podchodziły do rządzącego w Rijadzie księcia, będą miały sporo do zastanowienia się i wyciągnięcia wniosków.
Myślę, że w kontekście Ukrainy to być może na razie na tym etapie pozostanie ważnym tym elementem jest to, żeby właściwie Bliski Wschód poznał stanowisko Ukrainy, że to jest jednak kraj, który ma własne interesy i chciałby decydować o sobie. O czym przekonuje rosyjska narracja, że jest to jednak nie konflikt państwo versus, ale państwo, ale jednak nowa wojna ojczyźniana.
Ja staram się uważnie obserwować między innymi poprzez arabskie media odbiór tego konfliktu, wojny, agresji na Bliskim Wschodzie. I to tutaj obserwuję dość liczące się zmiany. W miarę upływu czasu przede wszystkim ta narracja w głównych środkach przekazu jest bardziej obiektywna, ona dotyczy obu stron, ona dotyczy również zmieniającej się sympatii w stosunku do kraju i narodu najechanego przez sąsiada. Tutaj niejednokrotnie są również odniesienia do realiów bliskowschodnich. No i myślę, że w tej chwili po prostu na pewno rewolucji od razu nie będzie, ale pozytywnych również z punktu widzenia naszych interesów i interesów europejskich i zachodnich w krajach arabskich będziemy mogli oczekiwać.
Bardzo dziękuję, panie ambasadorze, za dzisiejszy komentarz. Kłaniam się nisko. No i do usłyszenia.
Ja również serdecznie się kłaniam. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.
Raport z Ukrainy i rozmowy o Ukrainie na podróży bez paszportu.